Cześć kochani, witam na kanale Lisowisko. Dzisiaj znajdujemy się w Bakałarzewie, położonym w województwie podlaskim nad rzeką Rospuda. To będzie ciekawy odcinek ze względu na to, że ni to vlog, ni to historia, ni to opowiadanie. A tuż za mną pancerna, solidna kopuła, która stanowiła bardzo ważny punkt strategiczny w celu obserwacyjnym, a także stanowiąca ochronę przed atakami artyleryjskimi. Państwo na dole, których spotkałem, prawdopodobnie właściciele tego terenu, między innymi przewodnik, powiedzieli, żebym szedł póki co sam na zwiedzanie. Po ciemku faktycznie można by było nie zauważyć tego rowu. Nie wiem, czy go będzie widać w kamerze, ale jest, jest no taki, taki dość duży. Udało się przeskoczyć. Teraz idziemy tutaj. Zobaczcie, za mną rozlokowane są zasieki i jest tabliczka z informacją o tym, że są bardzo ostre. Także gdyby ktoś miał zapędy do tego, aby ich dotykać, trzeba się, słuchajcie, dwa albo nawet trzy razy zastanowić. O, ciekawe znalezisko, zaraz wam coś pokażę. Na pewno nie jest to bunkier, ale... <laughs> No, czegoś takiego się nie spodziewałem tutaj. Okej. O! Dobra, dobra, coś tu widzę. Coś jednak widzę. Okej, poświećmy latarką, zobaczmy, co jest w środku mniej więcej. Wygląda na magazyn, graty rozrzucone po całym pomieszczeniu. A więc wychodzimy. Z tego, co się orientuję, jest to poniemiecki odcinek umocnień z czasów drugiej wojny światowej, wschodniopruski fragment pozycji obronnej. Także jesteśmy w bardzo ciekawym historycznym miejscu. Zobaczcie Państwo, tutaj mamy karabin M G zero osiem przez piętnaście produkcji niemieckiej. Już pokazuję z bliska. Bardzo dobrze zachowany. Tutaj widać gdzieniegdzie oczywiście rdzę.
Zaraz wejdziemy sobie do pomieszczenia Führera, ale to wszystko robi niesamowite wrażenie. Czuję, jakbym przeniósł się w czasie. O te wszystkie, ten i ten.
Tak, tak, tak. Nie, nie, tego tamtego nie, nie.
Tylko te dwa. Przez to... O, faktycznie trochę waży.
One ważą, one ważą dziesięć kilogramów, to jest...
dziesięć kilogramów taki pocisk. Do armii.
Do armii, tak.
Czyli to jest, rozumiem, kopia plakatu propagandowego.
Tak, niemieckiego z tamtego okresu.
Słuchajcie, moi drodzy, będziemy się wspinali teraz po drabince. Idziemy na górę. O kurde, zaklinowałem się. Będziemy wchodzili do kopuły. Także, moi drodzy, aby nie spaść. Dobra. Mam tutaj stabilny grunt. Idziemy wyżej. Uwaga na głowę. O wow. O wow. O. Okej, kochani, jesteśmy w tej kopule, o której na samym początku wspominałem. Robi to wrażenie ogromne. Wcześniej tutaj nie byłem, ale naprawdę wszystkim wam z czystym sumieniem naprawdę polecam to miejsce. Schody są kręte. Tutaj, drodzy Państwo, pokazuję jeszcze karabin maszynowy, laweta strzelnicowa. Pan mi podpowiada, jak to wymówić ładnie po niemiecku. Schartenlaweten. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Lawetę.
Dobra. Wyobraźcie sobie, że ta kopuła ważyła pięćdziesiąt dwie tony. W sumie to nadal waży. Jeżeli wybieracie się gdzieś w podróż w celu eksploracji, odkrywania jakichś obiektów, terenu, to co zabieracie ze sobą do plecaka? Co tam powinno się znaleźć, bez czego nie ruszacie się z domu?